Marcin Pocheć, trójbój kropka p l. Jesteśmy na dwudziestych pierwszych Mistrzostwach w Sportach Siłowych. Z nami jest...
Paweł Gliński,
Ile masz lat, Paweł?
osiemnaście.
Powiedz mi, jaki wynik dzisiaj zdobyłeś?
Na klatę wziąłem sto czterdzieści dwa i pół, na przysiad sto osiemdziesiąt pięć kilo.
To może powiedz jeszcze, ile ważysz?
Ważę sto jeden przecinek sześć kilo.
O, bardzo ładny wynik. Powiedz mi, e, jakie masz plany na przyszłość? Jakieś zawody może?
Planuję zawody w przyszłym roku. Wiążę z tymi sportami plany na przyszłość. Lubię to uprawiać.
Fascynuje cię to po prostu.
Tak.
E, a długo już trenujesz?
Trenuję dwa lata.
Aha, no czyli staż już dosyć mocny.